Dzień dobry Państwu. Nazywam się Bogusław Nowak. Byłem zawodnikiem sportu żużlowego w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. I, i dzisiaj, będąc na wózku inwalidzkim, nie przestałem działać na rzecz nie tylko sportu żużlowego, ale również osób niepełnosprawnych. W tamtym roku wybraliśmy się w dookoła Polski w taką wyprawę Równość i Godność w sprawie osób niepełnosprawnych. Byliśmy również zaproszeni przez Jurka Owsiaka na Woodstock. Byliśmy na dużej scenie. Dziękujemy mu za to, za to poparcie, za tą naszą chwilową obecność. Chcemy dzisiaj dołączyć się do, do, do tej wielkiej sprawy Orkiestry Świątecznej Pomocy. Chcemy swoją cegiełkę dołożyć do, do wspólnego rezultatu w wyniku finansowego, jak najlepszego. We wrześniu dwa tysiące trzynastego roku odbyła się w Teatrze Gorzowskim wspaniała impreza. Dwie drużyny z lat siedemdziesiątych, czyli już czterdzieści lat temu, drużyny reprezentacji Polski i reprezentacji Stali Gorzów, spotkali się zawodnicy po czterdziestu latach w Teatrze Gorzowskim imieniem Juliusza Osterwy i rozegraliśmy mecz żużlowy na deskach teatru. Mieliśmy program specjalnie na ten, na ten żużlowy program wydrukowany. Myślę, że to będzie wspaniała pamiątka dla koneserów pamiątek sportowych, sportu, sportu w ogóle żużlowego. Do tego kompletu, jakiego tutaj chcielibyśmy zafundować kibicom, mamy zdjęcie wspólne z teatru tych drużyn, które rozegrały te spotkanie przyjacielskie. Mamy do, do tego plastron Andrzeja Pogorzelskiego, tu największej sławy gorzowskiej lat właśnie sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Na pamiątkę również z podpisami kolegów z drużyny. Mamy do tego jeszcze brązowy medal, który Stal zdobyła w, tej, w tych rozgrywkach.
Ponieważ yy, reprezentacja wygrała z nami ten, ten, yy, tą, tą, tę, tę imprezę, te zawody. My mamy brązowe medale, także do kompletu brązowy medal na pamiątkę dla yy, kibiców, którzy no, chcieliby takie coś posiadać, a są to naprawdę rarytasy. Nikt, bardzo mało i rzadko yy, można coś takiego w ogóle otrzymać. Więc proponujemy komplet tych pamiątek. Zapraszamy do licytacji. Mam nadzieję, że, że nie pożałujecie grosza, ponieważ jest to na taki cel, gdzie no, żadna kwota nie jest jakby za duża. Dziękuję serdecznie i zapraszamy do, do licytowania naszych pamiątek.